Ja mam na imię Paweł, jeżeli jesteś tutaj nowy, to proszę Cię, zasubskrybuj ten kanał, a jest to kanał Zakładamy Ogród. Słuchajcie, luty, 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 połowa lutego, praktycznie walentyny dzisiaj są. Czas na wysiewy. Masa wysiewów nam się nagromadziła, które już można czynić, a można siać paprykę, yy, można siać arbuza, różnego rodzaju kwiatki, więc ja dzisiaj zaczynam. A zaczynam od papryki. Zobaczcie, zdecydowałem się na takie odmiany w tym roku. Tutaj mamy ostrość tej papryczki, czyli ta w skali ostrości od jeden do trzech ma jeden. Tutaj jest już nieco pikantniejsza. Standardowa papryka ożarowska, czerwona i miks kolorystyczny, żeby było kolorowiej w sałatkach i różnych innych szaszłykach, nie szaszłykach, na grządkach, żeby nam było fajnie, ładnie i kolorowo. Co ja przygotowałem? Wielodoniczka. W wielodoniczce znajduje się obecnie ziemia. Zobaczcie, ziemia w ogóle była tylko wyłożona w środku, nie była w żaden sposób ubijana. Ja teraz delikatnie, bardzo delikatnie ubiję troszeczkę tą ziemię. A dlaczego ją ubijamy? Dlatego delikatnie, żeby te małe systemy korzeniowe, które dopiero będą się tworzyły, były w stanie się przebić przez tą ziemię. Jeżeli będzie zbyt mocno zbita, zbyt zwięzła, to wiadomo, że ciężej będzie się przebić. Co my tutaj mamy? Wykorzystałem ziemię typową do siewu i pikowania firmy Substral. To jest ziemia gotowa już z dodatkowe składniki pokarmowe, która sprawi, że nasze siewki będą od samego początku wzmocnione. Słuchajcie, lecimy w takim razie. Mamy paprykę na początek, weźmiemy chyba sobie tą najostrzejszą z tych, które tutaj mamy. Czyli ta, która ma podwójną skalę. Zobaczcie, nasionka relatywnie, relatywnie małe. Ja nie będę dawał dużo do wielodoniczek, pod, nie wiem, trzy nasionka. Mam sporo miejsca na paprykę. Także wiadomo, że ja będę to jeszcze potem gdzieś tam faktycznie pikował. Ale chcę, żeby w miarę możliwości miały dobre warunki już na samym początku rozwojowe. O, zobaczcie, nawet mi tu zabrakło. I na tym będzie się kończyła moja papryka pikantna. Zobaczymy, czy jeszcze jest. O, jeszcze coś tu wyskrobię chyba.
Dobra, ja sobie ją teraz oznaczę. Opisałem sobie znacznikami, czyli ten rządek, dwójeczka, czyli drugi stopień ostrości i ten rządek to jest ta papryka. Polecę dalej z tej samej firmy, czyli też pana Legutko. Papryka z jednym stopniem ostrości. Jeżeli chodzi o wielkość nasionek, to już pokazuję, również nie są jakoś, jakoś, jakoś super duże, zwróćcie uwagę. Papryka charakteryzuje się tym, że wymaga ciepła i jeżeli ją będziemy wysiewać, to musi być wysoka temperatura, czyli nawet dwadzieścia do dwudziestu trzech stopni. Inaczej będzie nam bardzo ciężko wschodziła, a papryka tak czy owak wschodzi długo. Także moi drodzy, słuchajcie, wysoka temperatura w pomieszczeniu, w którym wysiewacie tą paprykę, jak i długi czas wysiewu, wzejścia tak de facto. Mamy, teraz będziemy tutaj, oznaczymy sobie tą naszą rokitę, czyli to był ten rządek rokita i dotąd jest rokita. Mamy paprykę ożarowską. Słuchajcie, już ją otwieram, tylko w międzyczasie ubiję sobie kilka kubeczków. Lecimy z tym tematem. Nie za mocno, ale tak, żeby już były poubijane. Papryka ożarowska. Zakładam, że już będzie miała nieco większe nasionka. No i jest po pierwsze ich też troszeczkę już tutaj więcej w opakowaniu. I jest, są, i są większe. Tutaj są trzy gramy. W tych poprzednich opakowaniach było, przepraszam, trzydzieści gramów, tam było piętnaście gramów, więc znacząca różnica, dlatego też szybko się kończyły. Dobra, patrzymy. Ożarowska, kto nie lubi papryki. Ja będę miał bardzo dużo w tym roku cukinii. Zresztą w zeszłym roku też trochę tej cukinii miałem. Nie ma co ukrywać. W tym roku też planuję dużą ilość cukinii wysiać. Do tego papryka, kiełbasa, jeszcze własnej roboty by się przydała, bądź samowegę. I mamy całkiem dobry kociołek. Papryka ożarowska oznaczymy sobie tutaj i paprykę ożarowską oznaczymy sobie tutaj. Następnie mamy naszą mieszankę papryk, czyli papryki kolorowe, żeby na tych grządkach zrobiło się kolorowiej. Tniemy. Ja jeszcze ubiję te pozostałe wielodoniczki. Delikatnie.
I teraz jak podlewamy? Słuchajcie, co jest ważne. Podlewamy zraszaczem do czasu, aż nam nie wykiełkują. Nie możemy, albo raczej no, jeżeli będziemy podlewać jakimś dużym strumieniem wody, to trzeba liczyć z tym się, że te nasionka wejdą gdzieś tam nam w głąb tego podłoża, tej doniczki głąb. I jeszcze większy problem może być z zejściem. Tak de facto może się okazać, że zgniją, gdzieś się tam podmyje. Yy, więc trzeba takim delikatnym zraszaczem, opryskiwaczem tą naszą siewkę podlewać. No i zobaczcie, tutaj to jest papryki, a papryki w tym opakowaniu. Myślałem, że będę miał za mało wielodoniczek, a się okazuje, za mało nasion papryki, a się okazuje, że tutaj jak dam też po te trzy cztery, to jest ok. Dobra, mamy to. Są różne ilości. O, mamy tu jakiś plastyczek. Już go wyjęliśmy. Dobrze. Mamy. Co teraz? Teraz uzupełnimy na górę warstwą już nie ubijanej, już nie ubijanego podłoża, tego samego podłoża. Czyli jest to podłoże do siewu i pikowania, czyli wzbogacone podłoże, które pomoże naszym siewkom na start zaspokoić wszystkie potrzeby składników pokarmowych. Bo tak jak już mówiłem wcześniej, papryka to wysoka temperatura, długi czas wzejścia. Tu się trzeba liczyć z tym, że ta papryka może nawet dwa trzy tygodnie nam wschodzić, więc się nie stresujcie, jeżeli nie będzie długo wschodziła. Musimy zwrócić uwagę na odpowiednią wilgotność podłoża, jak i na temperaturę. To, o czym już mówiłem wcześniej dwukrotnie, czyli temperatura musi być na poziomie dwudziestu dwóch do trzech stopni. Dobra, słuchajcie, mamy poprzykrywaną naszą paprykę. Słuchajcie, jak to teraz nam wszystko powschodzi, to tu będzie pięknie, kolorowo. Gdzie ja będę miał? Przede wszystkim warto teraz pomyśleć o tym, żeby doświetlić nasze siewki, ponieważ jest jeszcze wcześnie. I jeżeli nie doświetlimy ich, będą jeszcze dłużej nam wschodziły. Jest to taki okres, gdzie doba jest jeszcze bardzo krótka. Więc jeżeli nie macie w jakichś inspektach zewnętrznych, to trzeba faktycznie doświetlić. Ja mam specjalną lampę, wam na niebawem pokażę, jak będą wyglądały moje siewki. Słuchajcie, zlejemy to wszystko.
I dbamy o wilgotność, bo, bo ciepła, wysoka temperatura, która ma być dla zejścia tej papryki, będzie powodowało, że to nam będzie wszystko bardzo szybko schło. A my sobie nie możemy na to pozwolić, ponieważ wstrzymamy proces wzejścia. Także musi być wilgotno, ale ciepło. I to są warunki dla papryki. W dzisiejszych czasach w Polsce nie ma problemów z uprawą papryki w gruncie. Zapraszam Was raz jeszcze do oglądania kolejnych filmików. Będzie się bardzo dużo działo w tym sezonie, słuchajcie. Jestem na etapie kończenia bardzo ważnego projektu dla mnie, jakim są podwyższone grządki. Jest ich trochę, ale też trochę pracy. Masę wysiewów. Patrzcie, bądźcie na bieżąco. Raz jeszcze zasubskrybuj kanał, jeżeli tutaj jesteś nowy. Do zobaczenia. Cześć!